W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Uroczystość Ducha Świętego spotykamy się tutaj. Jest to wyjątkowe i szczególne miejsce. I wydarzenie, które chcemy upamiętnić, też jest wyjątkowe i szczególne. I dobrze, że to wydarzenie przeżywamy w dzień Pięćdziesiątnicy, bo Duch Święty jest nam dzisiaj bardzo potrzebny. Zawsze potrzebny, ale szczególnie dzisiaj. Duch Święty jest wewnętrznym mistrzem, który prowadzi do prawdy. Jest on potrzebny dziś, byśmy dobrze upamiętnili wydarzenie z piętnastego maja czterdziestego trzeciego roku, gdzie prawda sprzed siedemdziesięciu sześciu lat pomogła nam żyć jedną z najważniejszych wartości, miłością do Boga i do drugiego człowieka, nawet jeżeli jest on innej narodowości. Wsparci światłem Ducha Świętego modlimy się za naszych parafian, modlimy się za tych wszystkich z naszej gminy, z naszego powiatu, którzy w czasie wojny okazywali pomoc ofiarom niemieckiego terroru. A w sposób szczególny polecamy naszych braci Piotra i Antoniego, żeby otrzymali nagrodę za to, co zrobili tutaj, w tej swojej miejscowości, żeby otrzymali nagrodę za miłość bardzo ofiarną do drugiego człowieka. Włączmy w ofiary mszy świętej nasze osobiste sprawy, osobiste intencje i prośmy, żeby Duch Święty pomógł nam dobrze przeżyć to spotkanie eucharystyczne i tę dzisiejszą uroczystość. A teraz na początku tej mszy świętej przepraszajmy Boga za wszystkie nasze grzechy, niedoskonałości, za brak miłości do drugiego człowieka i za wszystkie inne grzechy.